Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Cuda każdego dnia. 5 października 2025 rok. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda każdego dnia na kanałach Christian Culture.
Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. List do Filipian, rozdział 4, wersety 6 do 7. Czy wypełnia cię lęk, jakiś niepokój? Jak sobie poradzisz? Gotowi, by zobaczyć, jak Bóg przemienia twoje życie, przypominając, że nie jesteśmy bezbronni? Zostańcie z nami, bo Jego obietnica to twoja tarcza.
Bóg kieruje wszystkim, twoim życiem, przyszłością, okolicznościami. Jego panowanie jest wierne i pełne łaski. Kliknij subskrybuj, by codziennie łapać inspiracje i wyślij ten odcinek komuś, kto potrzebuje usłyszeć. Nie jesteś bezbronny. Obietnice Boga cię chronią.
A jeśli chcesz każdego dnia zaczynać z Bożą ufnością, wyślij SMS CUDA na 697 473 741. To nic nie kosztuje.
Lemuel Nelson Bell i jego żona Virginia byli medycznymi misjonarzami w Chinach w latach 20. W tym czasie Chiny przeżywały niepokoje polityczne i militarne wstrząsy. Podczas nalotów japońskich Bellowie i inni misjonarze musieli szukać schronienia w okopach. Łatwo wpaść w panikę i rozpacz. Co ich uratowało? Wybór. Drżeć ze strachu, czy patrzeć przez soczewkę Bożej prawdy? Pani Bell pisała: zaczęliśmy wyliczać nasze środki obronne. Panie, Ty zachowujesz pokój. Ty jesteś tarczą. Pod Twymi skrzydłami mamy schronienie. To stało się ratunkiem w niepokoju. Znasz Boże obietnice? Umiesz oprzeć się na nich w panice?
Psycholodzy ostrzegają, nieumiejętność radzenia sobie ze stresem prowadzi do depresji. Jak dobrze, że mamy gdzie rozładować niepokoje. Naucz się na pamięć. Kto się oddaje w opiekę Najwyższemu, kto u Wszechmocnego wytchnienia poszukuje, ten mówi do Pana: Tyś moją ucieczką, o Boże, ma warownio Tobie zaufałem. Psalm 91, wersety 1 do 2. Udostępnij ten odcinek, by ktoś inny też odkrył tę prawdę i kliknij dzwoneczek, by oglądać kolejne odcinki.
Masz problem z zaufaniem? Bóg dał ci narzędzie, modlitwę i słowo. Powiedziałem wam o wszystkim, abyście zachowali pokój serca i umysłu. Czeka was na ziemi wiele smutku i utrapień, ale bądźcie mężni, ja zwyciężyłem świat. Ewangelia według Jana, rozdział 16, werset 33.
Słowo Twoje jest prawdą. Ewangelia według Jana, rozdział 17, werset 17. Jeśli to porusza Twoje serce, napisz w komentarzu, co Cię martwi i co chcesz złożyć u Boga.
Zatrzymaj się na chwilę. Tak, ty. Pomyśl, co kradnie twój pokój. Wypełnij myśl Jego słowem. Uwielbiaj Go zamiast martwić się. W komentarzu napisz, co chcę zastąpić Bożym Słowem. A może chcesz, byśmy pomodlili się o twój pokój? Napisz, a będziemy się modlić.
Nie jesteśmy bezbronni. Pomódlmy się słowami psalmu. O Panie, jaka tęskność do Twego zbawienia. Twe słowo jest dla mnie radością i rozkoszą. Dusza moja żyje, aby Ciebie sławić. Niech Twoje napomnienia zawsze mnie wspierają. Gdyż byłem jak owca, która się zgubiła, lecz Ty mnie odnalazłeś, do siebie sprowadziłeś. Teraz już nie zapomnę o Twych przykazaniach. Psalm 119, wersety 174 do 176. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, kliknij „Lubię to” i udostępnij ten film.
Amen. Boże Słowo przynosi pokój, niech wypełni Twoje myśli. Jeśli to przesłanie poruszyło Cię, kliknij lubię to, udostępnij ten odcinek i dołącz do nas jutro na kolejny inspirujący film. Obejrzyj następny odcinek, by dowiedzieć się więcej o ufności.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Dzisiaj wyzwanie. Zamiast martwić się, uwielbiaj Boga. Zobacz, jak wraca pokój. Napisz w komentarzu „Zaufam Bogu” i podziel się, jak Bóg działa.
I pamiętaj, cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek. Kliknij dzwoneczek, by nie przegapić żadnej inspiracji. Razem budujmy społeczność ludzi, którzy ufają Bogu.
Do zobaczenia za chwilę w kolejnym odcinku. Niech Bóg was błogosławi.
Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej Rewolucji Miłości. Opracował Andrzej Till i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
Thank you for watching. Comment, subscribe, and share. Christian Culture TV Radio.